No, kochani, e, dzisiaj się wybieram na Zugspitze na dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dziewięć metrów. E, tu już kupiłem bilet. Tu narciarze przyczepiają swoje sprzęty.
Hausberg kannst du nur auf der anderen Seite aussteigen. Das ist
Ja idę do przodu. No, nie powiem wam, ile wydałem. No, dość, dość, ale, ale warto było. No, będziemy się piąć do góry. Później jest e, przejście na drugą. Tak więc, kochani, lecimy na Zugspitze. Hej.